Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić biszkopt makowy. Na początku do misy miksera wrzucamy sześć jajek w temperaturze pokojowej. Następnie dodajemy dwieście czterdzieści gramów cukru i całość zaczynamy ubijać, aż powstanie bardzo puszysta masa. Po dziesięciu minutach ubijania dodajemy łyżkę wody i jeszcze przez chwilę krótko mieszamy na nieco niższych obrotach. Gdy masa jajeczna połączy się z wodą, możemy przygotować suche składniki. dwieście gramów mąki pszennej, trzydzieści gramów proszku budyniowego lub skrobi, szczyptę soli oraz sto gramów maku łączymy ze sobą. Skrobia oraz mąka musi być przesiana. Następnie suche składniki dodajemy partiami do masy jajecznej po dwie łyżki. Następnie mieszamy do całkowitego się połączenia i wtedy dodajemy kolejną partię. Ciasto należy mieszać bardzo delikatnie, aby go nie odpowietrzyć, ale zarazem dokładnie, aby mąka, która opadła na dno, również się dokładnie wymieszała. Gdy wszystko się ze sobą ładnie połączy, wylewamy ciasto na blaszkę wyłożoną od spodu papierem. Można użyć rantu albo tortownicy. Moja tortownica miała średnicę dwudziestu trzech centymetrów, ale jeżeli Wam nie zależy na dużej wysokości, możecie ciasto również upiec w nieco większej, na przykład o średnicy dwudziestu sześciu. Biszkopt pieczemy w temperaturze stu sześćdziesięciu pięciu stopni przez czterdzieści pięć minut na funkcji góra-dół. Gdy biszkopt się upiecze, wyjmujemy go z piekarnika, zrzucamy z około dwudziestu centymetrów na blat, chwilę odczekujemy, dosłownie dwie minuty, po tym czasie wycinamy go z rantu, obracamy do góry dnem i wystawiamy na kratkę, tak aby tą górką był do dołu. I w takiej pozycji zostawiamy go do całkowitego ostygnięcia.